iPhone era, eu mudei por você.
iPhone'ero, ja się dla ciebie zmieniłem.
Por que você não pode mudar por mim?
Dlaczego ty nie możesz zmienić się dla mnie?
Tolo. Tudo o que me importava era o seu dinheiro desde o início.
Głupcze, od początku zależało mi tylko na twoich pieniądzach.
Não é possível.
Nie, to niemożliwe.
Vou pagar mais.
To zapłacę więcej. Ech, cykl życia iPhone'ów jak w brazylijskiej telenoweli. Sam używam na co dzień od jakichś 8 miesięcy, bo chcę mieć stały kontakt i z iOS-em, i z Androidem i muszę przyznać, że iPhone 14 Pro Max to smartfon tak samo dobry, jak i nudny. Po prostu działa i jest spoko i mnie trochę brakuje wprawdzie tych emocji, ale też zdaję sobie sprawę z tego, że normalny człowiek jak szuka emocji i mocnych wrażeń, to se kurczę idzie na bungee skoczyć, a nie myśli.
Jaki by tu smartfon kupić?
Dlatego taka stateczność iPhone'a dla większości osób nie stanowi żadnej wady. Niemniej sądzę, że gdyby te osoby spytać, ile by chciały nowości i usprawnień w kolejnej generacji telefonu Apple, no to wszystkie chciałyby jak najwięcej. Chyba że już teraz wiedzą, że nie kupią, no to wtedy oczywiście jak najmniej, żeby jeszcze nie musiały w maść na ból tyłka inwestować. Jako że premiera iPhone'a 15 zbliża się wielkimi krokami i oficjalna prezentacja ma odbyć się 12 albo 13 września, to postanowiłem wyjść naprzeciw oczekiwaniom i przygotować Wam wcześniejszą, nieoficjalną prezentację i powiedzieć Wam, czego możemy się po serii nowych iPhone'ów spodziewać. Bazowałem głównie na sprawdzonych źródłach takich jak Forbes albo pan Mark Gurman z Bloomberga, który jest już bardzo znany, bo zawsze wie, co tam się w iPhone'ach będzie święciło, albo serwis Apple Hub i w 6 punktach przedstawię Wam nowości serii iPhone 15. Były jakieś też niepewne doniesienia i po prostu zbędne, typu ile będą miały RAMu te telefony, co nigdy nie służy niczemu oprócz kręcenia Małysza w komentarzach, więc pominąłem i skupiłem się na tym, co najważniejsze, a na koniec filmu jeszcze powiem Wam, w jaki sposób się godnie do tej premiery przygotować. Do sklepów iPhone 15 trafi w czterech wariantach, czyli 15, 15 Plus, 15 Pro i 15 Pro Max. I wprawdzie obecnie iPhone 14 Plus się nie sprzedaje zbyt dobrze i prawdopodobnie Apple będzie chciało z niego zrezygnować, ale na to niestety musimy poczekać jeszcze do serii iPhone 16, bo wierzcie lub nie, ale proces cały projektowania takiego nowego iPhone'a to trwa ze 2 lata, mimo iż ja to byłem święcie przekonany, że wygląda mniej więcej tak. Więc jeżeli coś zastąpi plusa, to dopiero za rok w iPhone'ach 16. Rozmiary ekranów też pozostają bez zmian w stosunku do aktualnych modeli, czyli 6,1 cala w przypadku iPhone'a i iPhone'a Pro i 6,7 cala w Plusie i Pro Maxie. Ale iPhone 15 i 15 Plus otrzymają zamiast wcięcia w ekranie dynamiczną wyspę znaną już z serii iPhone 14 Pro, więc bardzo fajnie, z tym, że ich ekrany wciąż będą miały odświeżanie tylko 60 Hz i wyłącznie funkcję Sometimes on Display, a nie Always on Display, więc bardzo niefajnie, no ale wiecie, gdyby one miały wszystko, to by nikt tych Pro nie kupował. Biedaków z zeszłorocznymi smartfonami Apple w kieszeniach będziemy mogli sprawnie rozpoznać i zgłaszać do Caritasu w ten sposób, że Nowsze wersje będą miały troszkę bardziej obłe kształty obudowy jako całej i Pro oraz Pro Max doczekają się również najcieńszych ramek wokół ekranu na rynku i bocznych ramek obudowy wykonanych z tytanu. Tytan jest lżejszy od stosowanej w 14 Pro stali nierdzewnej, ale tak samo, jeśli nie bardziej wytrzymały i dzięki Bogu matowy jak koperta Apple Watcha Ultra, bo tego świecącego, brudzącego się brzydactwa nienawidzę. Kolory obudowy to nawet jeśli wyciekną przed premierą, to to jest taki super wyciek, że w ogóle się nie sprawdza, więc to pomijam. I podsumowując, bo wiem, że się łatwo pogubić w tych wszystkich cyferkach i różnych wersjach nowych modeli, podstawki, dynamiczna wyspa to jest największa zmiana, a Pro i Pro Max mniejsze ramki i tytan. Akumulatory to bardzo pozytywna informacja, bo oznacza, że już za kilka tygodni podczas premierowej konferencji usłyszymy moje ulubione, jakże konkretne zdanie, że udało nam się zapewnić najlepszy czas pracy iPhone'a w historii. Muszę sobie zapisać w moim premierowym bingo. Jak donosi jeden z pracowników fabryki Foxconn, niestety nie jestem pewien który, bo jest ich tam całkiem sporo, wszystkie nowe iPhony otrzymają znacznie większe akumulatory w stosunku do aktualnych modeli. Podstawowy iPhone 15 o 18%, iPhone 15 Plus i Pro o 14%, a Pro Max o 12%. I nawet jeżeli te akurat liczby się nie sprawdzą, to myślę, że nieco pojemniejsze baterie to pewnik. Poza tym hipotetycznie taki akumulator o 18% większy przełoży się na czas pracy dłuższy niż tylko o 18%, bo też procesory zmienią się na bardziej energooszczędne. A do tego do ładowania w końcu posłuży normalny ludzki port USB-C. I jeżeli ktoś mi napisze w komentarzach, że Lightning lepsze, to znak, że muszę rekalibrować mój filtr wykrywania debilizmów na kanale, bo nie, Lightning to jest przestarzały standard z wolniejszym transferem plików, mniej uniwersalny i też znacznie bardziej kruchy od USB-C i nawet Apple ma już USB-C praktycznie wszędzie, oprócz iPhone'ów i AirPodsów, więc zdecydujcie się, czy jesteście fanami Apple, czy nie, bo oni wiedzą lepiej. USB-C podobno pozwoli też na szybsze ładowanie. Obecnie to jest od 20 do 29 W w zależności od modelu, a zmienić się ma na 35, tylko nie wiadomo, czy w każdym nowym iPhone'ie, czy tylko w wersjach Pro. Mówicie, że szybkie ładowanie jest złe, bo przez nie cierpi akumulator i się degraduje. Doprawdy? Nie no, to jest akurat jedna z tych rzeczy, których mi obecnie w iPhone'ach bardzo brakuje, więc z wdzięcznością i szczęściem przyjmę każdą poprawę, tylko z drugiej strony to będę się wtedy czuł tak, jakbym miał być wdzięczny za to, że mnie przenieśli do lepszego, bardziej komfortowego pokoju w łagrze. Taki Oppo A78, który kosztuje 1000 zł, ma ładowanie 1000 zł ze słuchawkami w zestawie, ma ładowanie i ładowarką w zestawie, ma ładowanie 67 W i tak, wprawdzie to jest prawdopodobnie w tej chwili najlepszy smartfon do 1000 zł. Jak chcecie, to link do niego zostawiam Wam w opisie, no ale fakt faktem i jakby nie patrzeć, to te obecne 20 parę watów w iPhone'ie to jest straszna bieda.
I nie ma na to usprawiedliwienia, chyba że, nie wiem, przygotowywali to z myślą o miłośnikach stylu życia slow life. Suwaczek do zmiany pomiędzy dzwonkiem a trybem cichym jest znakiem charakterystycznym iPhone'ów już od pierwszej generacji i właśnie do kolejnej, bo w serii iPhone 15 zostanie zastąpiony wielofunkcyjnym przyciskiem. Prawdopodobnie wyłącznie w wersjach Pro i Pro Max, no bo no wiecie, no nieprofesjonalni użytkownicy smartfonów są po prostu zbyt głupi na jakieś przyciski. Oni niech tam se dalej suwają suwaczek i się cieszą. Informacje o przycisku znaleziono m.in. w kodzie iOS 17 beta. Z niej wynika też, że do wciśnięcia będziecie mogli przypisać różne akcje takie jak skróty, aparat, latarkę lub tryb cichy, jeżeli chcecie po staremu. Oficjalnie to pewnie będą sprzedawali to w taki sposób, że przycisk da Wam więcej wolności, nieograniczone opcje personalizacji i lepszą wodoszczelność, a nieoficjalnie to jestem pewien, że jest tańszy w produkcji po prostu, tylko że no wiecie, to wersje Pro muszą zawsze dostać wszystkie nowości jako pierwsze. Tak jak rok temu, iPhone 15 Pro i Pro Max, najnowsze procesory, szczyt możliwości technologicznych, pierwsze na rynku w 3-nanometrowym procesie, czyli szybkie, energooszczędne, niegrzejące się. A dla kolegi? A dla kolegi to wszystko jedno. Wersje nie Pro dostaną w spadku po starszych braciach procesory A16 Bionic, znane już z serii 14 Pro. I tak, jeżeli chodzi o wydajność, to nie ma w tym nic złego, bo te procesory są nadal bardzo, bardzo mocne. Aż nadto tylko po prostu jakoś tak głupio jest kupować nowy telefon ze starym procesorem za tyle tysięcy złotych. No jak na to patrzę, to czuję się tak, jakbym oglądał płaczące foczki. W spadku po 14 Pro i Pro Maxie 15 i 15 Plus dostaną też 48-megapikselowe aparaty główne, choć być może z trochę innym, mniejszym sensorem. I tak teraz się zaczynam zastanawiać, czy w takim wypadku nie bardziej opłacalnie i nie lepiej będzie kupować nadal te 14 Pro niż 15, które będą bardzo podobne, ale nadal trochę gorsze, więc
Byłoby bardzo przykro, gdyby producent zupełnie niechcący i niespecjalnie wycofał je ze sklepów.
ej, ale jak my to mamy wycofać, jak mamy tego jeszcze na magazynie z 10 baniek? Spokojnie, mam plan. Do tego przedni aparat i ultraszeroki kąt, prawdopodobnie bez zmian w stosunku do aktualnych modeli. W droższym iPhone'ie największa nowość to obiektyw z pięciokrotnym lub nawet sześciokrotnym przybliżeniem optycznym, ale uwaga, bo ponoć trafi tylko do iPhone'a 15 Pro Max, bo zajmuje w obudowie dużo miejsca i do zwykłego Pro się nie zmieścił i dopiero w 16 Pro będą próbowali go tam butem na siłę upchnąć. To jest akurat słabe, bo moim zdaniem to wersje Pro i Pro Max powinny się od siebie różnić tylko wielkością ekranów i akumulatora, a tak to powinniśmy brać taki rozmiar, jaki lubimy, a nie, że tracimy jakieś funkcje, jeżeli nie weźmiemy tego największego.
Chyba że to nie będzie Pro Max, tylko Apple nazwie ten model Ultra, żeby go jeszcze bardziej tak odróżnić, bo takie też są plotki. I to nawet miałoby jakiś sens i wtedy to już bardziej spoko, bym się z tym czuł, chociaż logicznie to nie ma żadnego sensu właśnie, ale byłoby bardziej spójne na pewno z innymi produktami Apple, no bo mamy już zegarek Ultra, mamy procesory Ultra i tak dalej. No ale jeżeli faktycznie mielibyśmy iPhone'a 15 nie Pro Max, tylko Ultra, no to wtedy chyba chciałbym w nim jeszcze więcej takich funkcji na wyłączność, żeby jeszcze bardziej różnił się od tych modeli plebejskich. Według m.in. analityków z holdingu Barclays w Stanach Zjednoczonych iPhony 15 i 15 Plus utrzymają premierowe ceny takie, jakie miały 14 i 14 Plus, ale Pro i Pro Max podrożeją w stosunku do poprzedników o 100 albo nawet i 200 dolarów. Ale my nie jesteśmy w USA, my jesteśmy w Polsce, więc u nas podrożeją o 300 dolarów, bo Polak weźmie kredyt pod hipotekę, żeby kupić iPhone'a. Nie no, w Polsce rok temu kurs dolara był znacznie wyższy niż obecnie, więc Apple ustaliło ceny całej serii 14 na absurdalnym poziomie. Istnieje jednak całkiem spora szansa, że 15 będą na start tańsze albo przynajmniej nie droższe od poprzedników, bo dolar kosztuje teraz około 80% tego, co wtedy. Ceny takie same jak rok temu, to więc moim zdaniem absolutnie najgorszy możliwy scenariusz, ale właśnie kolega z Apple coś prosi, żeby mu piwo podtrzymać, więc zobaczymy. Z poważniejszych zmian to jeszcze szybsze Wi-Fi 6E w Pro i Pro Maxie i we wszystkich modelach chip do lepszej współpracy z goglami Apple Vision. To na pewno nam się wszystkim w Polsce niesamowicie przyda. W sumie niewiele, podobno w Apple szykowali się na więcej, ale kilka nowości im ostatecznie nie pykło i musieli je przesunąć, między innymi haptyczne przyciski na obudowie, czyli takie, które faktycznie nie klikają, tylko udają, że klikają, albo ten peryskopowy obiektyw również w iPhone'ie 15 Pro, a nie tylko w Pro Maxie ukośnik Ultra. Ale mnie lepsze ładowanie przez normalny port i ten peryskopowy obiektyw wystarczą, żebym absolutnie nie mógł się doczekać i teraz pozostaje mi tylko, żebym sobie już tak przygotował się do tego, jak się będę czuł, sprawdzić sobie te niesamowite funkcje nowego iPhone'a na jakimś dwa razy tańszym starym Androidzie. Ale nowego iPhone'a zawsze warto przywitać z godnością, jakoś się do tego przygotować.
Wyciągnąć widły.
Nie no, na takie okazje zawsze warto mieć bardzo elegancką brodę, która doda Wam szyku. Zobaczcie tylko, jak wyprzystojniał Dexter. To był jeden z fajniejszych odcinków. I istnieje taka tajna strona dla wtajemniczonych posiadaczy brody. Polski sklep Cyrulicy.pl, na której znajdziecie eleganckie, pachnące pięknie kosmetyki, olejki, szampony, mydła, balsamy. Mają nawet ręcznik do brody, a ja do tej pory używałem jednego do całego ciała, twarzy i jeszcze do osuszania auta. Tak na poważnie to ja jestem fanem cyrulików już od prawie roku i na początku takie rzeczy jak olejek albo balsam do brody to się wydają totalne głupoty, ale gwarantuję, że jak zaczniecie używać, to już nie będziecie chcieli przestać, albo ewentualnie wasze żony wam nie pozwolą. Ja tutaj mam na przykład mój ulubiony olejek do brody Tygrysi.
Pasuje do mojej osobowości. Broda zdrowsza, milsza w dotyku, ładnie pachnie, robale się nie zalęgają, a z kodem PisarskiTech przez najbliższe 2 tygodnie 20% zniżki, czyli całkiem sporo. I jeszcze taka drobna sugestia, ukośnik pomysł, że tego typu ładnie opakowane kosmetyki to jest fajna rzecz na prezent dla brodacza, bo ja na przykład bym się bardzo ucieszył, ale samemu sobie trudno kupić, tak jak samemu bym sobie nie kupił czekolady za 25 zł, ale jak dostanę, zjem ze smakiem. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o nadchodzącej serii iPhone 15. Czy czekacie, czy kupicie, czy też nigdy w życiu nic od Apple, bo to jest tylko dojenie frajerów. Kocham te gównoburze zawsze. Tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.